Cześć! <laughs> Witam Was bardzo serdecznie. Dziś kolejny seksowny kwadrans. Jakoś mi te tygodnie czasami umykają. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym trochę Wam powiedzieć o oczekiwaniach w relacji, oczekiwaniach związanych z seksem, ale nie tylko. Na ostatnim Poland Rocku podszedł do mnie młody chłopak i powiedział, że właściwie podszedł do mnie chyba tylko po to, żebym potwierdziła jego teorię. Mówi mi: słuchaj Monika, czy nie uważasz, że powinienem oczekiwać i że słusznie oczekuję od mojej partnerki, że będzie okazywała mi czułość, zaangażowanie, że będzie mnie całowała i przytulała i pokazała mi, jak bardzo mnie kocha? Ja na niego patrzę, może teraz powiecie, że jestem zołzą, i mówię mu, no nie masz prawa oczekiwać takich rzeczy. Ale jak to ja nie mam prawa oczekiwać? No nie masz prawa niczego oczekiwać od swojej partnerki, dopóki o tym nie powiesz. Słuchajcie, często jest tak, że wydaje nam się, że możemy coś od kogoś oczekiwać, ale zupełnie tej osoby o tym nie informujemy. Jeżeli potrzebujemy więcej przytulania, więcej całowania, potrzebujemy jakiegoś zaangażowania, chcemy, żeby druga strona coś dla nas robiła, to po <laughs> prostu na miły Bóg jej o tym powiedzmy. Jeżeli ktoś nie wie, jakie są nasze oczekiwania, to nie jest w stanie ich spełnić. Nawet jeżeli nam się wydaje, że coś jest oczywiste, że wchodzimy w relację po coś, żeby to coś mieć. Dopóki nie powiemy, nie mamy prawa oczekiwać. A nawet jeżeli już powiemy, to słuchajcie, to, co w relacji jest do zrealizowania, to są te rzeczy, na które dwie strony się zgadzają. Więc jeżeli wchodzimy w relację, to mamy o niej pewne wyobrażenie. Ale może się okazać, że nasz partner, partnerka to wyobrażenie ma zupełnie inne. No i co wtedy? Albo dochodzimy do jakichś kompromisów i decydujemy się na to, że coś robimy w tej relacji w taki albo w taki sposób, albo rezygnujemy ze swoich oczekiwań i wtedy akceptujemy zdanie drugiej osoby, albo zmieniamy partnera. Słuchajcie, innego wyjścia po prostu nie ma. Więc może nam się wydawać, że no to przecież są pewne takie rzeczy oczywiste, że mamy do czegoś prawo. Okej, tylko powiedzcie o tym drugiej stronie. Naprawdę, nie uskuteczniamy czytania w myślach i to jest chyba najtrudniejsze w relacji, gdzie na przykład spotykamy się z partnerami i nagle się okazuje, że każdy z nich miał jakieś oczekiwania, tylko zapomniał tą drugą stronę o tym poinformować. No i co wtedy? Bywa też tak, że jedna i druga strona uważa, że prosi się o seks, prosi się o jakieś rzeczy w związku.
A tego nie ma, nie dostaje. Tylko jak siadamy i zastanawiamy się nad tym, jak to faktycznie jest, to okazuje się, że coś, co my na przykład chcemy, bo chcemy więcej czułości, chcemy więcej doceniania. I ja pytam, no dobra, ale konkretnie, czego więcej chcesz? Jak to ma wyglądać? No przecież ja cały czas o tym partnerowi mówię. No dobra, no to powiedz teraz mnie. No i słuchajcie, okazuje się, że my nie wiemy, co to jest dla nas ta czułość, jak chcemy, żeby na co dzień była okazywana. My nie wiemy, jakiego doceniania chcemy, my nie wiemy, jak to wszystko ma wyglądać. I teraz, jeżeli przychodzi do mnie para i ona mówi, że ona komunikuje swoje potrzeby, a okazuje się, że tak naprawdę nie ma pojęcia jedna z drugą stroną, czego ona chce, <laughs> no to umówmy się, nie komunikuje. Jeżeli mgliste jest założenie, czym jest czułość, czym jest docenianie, czym jest miłość, to równie mgliście będziemy to przekazywać. A żeby czegoś dostać, to druga strona bardzo często potrzebuje konkret, w szczególności jeżeli to jest mężczyzna. Mężczyzna chce konkretnie wiedzieć, co może dla nas zrobić. Więc jeżeli my powiemy facetowi, że potrzebujemy więcej przytulania czy więcej czułości, no to jak konkretnie my to sobie wyobrażamy? Czy chcemy na przykład buzi codziennie na dzień dobry i na do widzenia? Chcemy w drzwiach, żegnając się, mówić sobie kocham, kocham cię? Chcemy masować sobie stópki, kiedy razem oglądamy wieczorem jakiś, nie wiem, serial, wiadomości, cokolwiek tam robicie. Ja nie oglądam telewizji, więc nie znam się zupełnie na niej, ale pewno jest tam coś fajnego. Więc komunikujmy jasno, konkretnie i klarownie. Więc jeżeli mi mówicie, że macie oczekiwania wobec partnera i na przykład potrzebujecie doceniania, to zastanówcie się, jak to ma wyglądać. Czyli podajemy pyszny obiad, oczekujemy na przykład, że partner nam za niego podziękuje albo powie, że jest smaczny, niesmaczny, po prostu, że skomentuje, że nie będzie to zupełnie bez słowa, bo wtedy czujemy się na przykład olane albo czujemy się olani, bo dzisiaj panowie równie świetnie gotują. Jakiego doceniania konkretnie potrzebujemy? Czyli jeżeli coś posprzątamy, coś zrobimy, to chcemy, żeby ktoś to po prostu zauważył. Więc pranie samo się nie robi, okej, pierze pralka, ale ktoś to pranie wyprał, powiesił albo wrzucił do suszarki, cokolwiek, tak? Bądźcie bardzo precyzyjni w tym, jakie macie te oczekiwania. Jeżeli chcecie, żeby ktoś coś dla Was zrobił albo coś zauważył, to mówcie konkretnie. Inaczej będzie to czytanie z fusów albo wymyślanie. Więc <laughs> słuchajcie, wychodzimy ze strefy mgły, której są te nasze takie nierealne oczekiwania albo takie niedoprecyzowane i mówimy po prostu wprost partnerowi, czego oczekujemy. Jeżeli potrzebujecie więcej całowania, powiedzcie o tym z jednej strony, a z drugiej po prostu całujcie.
Bo to, co też jest w związku bardzo często jakby takie, że się rozchodzimy, to jest to, że my mówimy różnymi językami miłości. Ktoś potrzebuje słyszeć, że jest kochany, ktoś potrzebuje dostać drobny prezent, czyli kupiłem Ci twojego ukochanego grejpfruta, wiem, że je uwielbiasz. Ktoś inny będzie oczekiwał wypróżnionej zmywarki, zrobionego prania, czyli jakichś drobnych, drobnych czynności, a ktoś inny będzie oczekiwał, że chce spędzić z nami więcej czasu. Więc najpierw ustalcie, jakim językiem miłości mówicie, żebyście wiedzieli, czy to jest ten sam, że macie taki sam język jak wasz partner, czyli jeżeli wy wyrażacie się poprzez mówienie, to uważacie, że wasz partner doceni was, kiedy wam po prostu coś powie. A wasz partner na przykład nie mówi, wasz partner robi albo daje drobne prezenty, tak? <laughs> Więc dogadajcie się też tutaj, co dla was znaczy, że ktoś was kocha, że ktoś was docenia. Zapytajcie się swojego partnera, partnerki, kiedy czuje się kochana, kiedy czuje się doceniana, bo mogą być to zupełnie inne momenty <laughs> niż Wam się wydaje. I teraz tak, jeżeli już te oczekiwania są w jakiś sposób zaspokojone, czujecie się nasyceni w tej relacji, docenieni i kochani, to z seksem jest, słuchajcie, dużo prościej, bo ten seks jakby właśnie wynika z tej atmosfery relacji. Więc w dobrej, fajnej relacji tego seksu mamy po prostu dużo więcej, bo jest cieplej, jest intymniej, partner zaspokaja nasze potrzeby, bo o nich wie, bo my o nich mówimy i one są spełniane, jeżeli są jasne. Dobra, więc dzisiaj tyle w telegraficznym skrócie. Jeżeli macie jakieś inne pomysły na to, jak można komunikować klarownie, co można zrobić, żeby druga strona wiedziała, co jest tam potrzebne do szczęścia, piszcie, komentujcie. A ja już z całego serducha zapraszam Was 5 października na live o tym, jak na co dzień mieć więcej seksu. Będzie na moim fanpage'u, więc do zobaczenia też 5 października. Wtedy trochę więcej o tym, co zrobić, żeby tego seksu na co dzień było więcej i czego potrzebuje jedna i druga strona. Bo od tego tak naprawdę wszystko zależy. Dobra, dzisiaj tyle. Buziaki, wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Pa, pa!